Gówno. Wiecie, widzowie, że on kampił? Ale ma brzydkiego skina i w ogóle twarz fajna. Dobra, dzisiaj gramy w Murdera. Uwaga, mamy pierwszego kampera. On kampi, widzowie. Nie, nie, nie mam widzów. No, dobra, pozdrawiam. Ech. Jestem wkuźwiony, no. Mansion, dawaj, ma faktory, dawaj. Będziemy grali w Murdera. Mam nadzieję, że zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić niczego. Znaczy i tak przegapicie, bo, bo, bo przegapicie. Ale zostawcie suba i lajka, jeśli to oglądacie. Oglądacie. Kurczak morderca. I tak to jest mój prawdziwy skin. O wow. A jeśli... Nie wiem, czy oglądaliście odcinek Please Donate. Możecie obejrzeć, że nic nie dostałem. Loda sobie zjem? Nie. Pierwszy kampował, dobra. Kampił znaczy się. Tu macie sekret, jeśli nie wiecie. Ko, ko, o, o, przepraszam. Tu macie małe drzwi, w które się nie zmieścicie, bo jesteście za wielcy. O! Cieka o, wypycham drzwi, widzowie. To nie są drzwi, ale wiecie. To jest paleta. Na pewno ten odcinek długo nie potrwa, bo mam dziewiętnaście procent. Oj. O! Okej, mamy tego, co skacze, czyli no skill. Nie widziałem. O, chciałabyś, co? Przepraszam. YouTube zaś krzyczałem. Ale żartuję, nie przepraszam. Leżysz na Jezuska. O mój Boże. Ty jesteś mordercą, ona jest mordercą. Dobra, fajnie, wow, nie miałem dokąd uciec, dobra. A szeryf, szeryf w ogóle trafia? To jest szeryfem. Czemu on ma drona? Co on ma? Co, co ty trzymasz? A, fake pistolet. Albo prawdziwy pistolet. Okej, fajnie, aha! Aha, morderca kampił, dobra. The murder has been come. No traf, to nie jest takie trudne. Mm, <laughs> nie wiem, czy morderca to walida, czy szeryf, ale chyba oba.
O mój Boże. No, zginiesz chyba. No. No jak nie... Gdzie? A, ten po prostu... Dobra. On, on jest głupi, on jest głupi. O mój Boże, nie ta animacja. Ona, ona biegnie, jakby się miała wywalić. Siebie palisz. Uważaj na swoje stópki. Ona jest marderem. Oni się teamują. W ogóle wpadajcie na kanał Przemka. Przemek, przywitaj się. Przemek się nie chce przywitać. Przywitaj się. <laughs> Przywitaj się. <laughs> No przywitaj się, kurde.
Siema.
No. Dobrze, że się przywitałeś, ale wstyd dzioko jest. E.
Ja się kurwa wstydzę, tak.
E. Are you good, bro? Jezu, ta runda będzie chyba trwała do końca, bo widzę, że mamy tu teamerów. A teamer to no skill, więc się dzieci nie teamujcie się. Zostawcie suba i lajka, już powiedziałam, tak? To powiem wam milion, ty, mi, tysiąc razy, jeśli dobiję sto lajków, to zrobię specjalny filmik. A i tak mnie nikt nie ogląda. Jeśli dobiję pięćdziesiąt lajków, to będzie na pewno specjalny filmik. Wow, wow, kto by się spodziewał, wow. A, what the fuck? No teamers, no skill. Teamers, wow, ale gówno. No skill. To jest śmieszne, że się tym macie za swoje. No jaka jest szansa, że kolejny raz nie będę mordercą ani szeryfem, widzowie? Czy wy to wierzycie? On za tymi skrzynkami się schowam, nikt nie zauważy. No to co widzowie, bo mnie nikt nie zobaczy, jestem Czesio. <laughs> Emotka? No brawo, Przem. Czy byś chciał powiedzieć to do mikrofonu, Przemku, właśnie jak bekłeś?
Nie.
No, tak myślałem. Tak myślałem. Polecę wam kanał Przemka. Albo nie.
Siema, G G G.
Albo nie polecę. Nawet się nie masz promować, nie? Wpadajcie na mojego Instagrama. E, albo nie wpadajcie, bo na pewno zapomnę przypiąć link. Bo jest, mi się znudzi. E, na pewno nie wpadniecie na mojego Facebooka ani na TikToka, bo też nie wiem jak się wkle- nie wiem jak wkleić link.
Okej. Więc jeśli mnie znajdziecie, e, zaobserwujcie, ale jeśli znajdziecie fejka, to nie obserwujcie. Obserwujcie tylko mnie. Mnie tylko, jestem najlepszym. Przemek to nie jest żaden Grinch. Powiem twoje imię i nazwisko.
Nie.
Powiem twoje imię i nazwisko i numer karty kredytowej.
Dobra.
Ale imię i nazwisko też powiem.
Dobra.
Jesteś tego pewien, że chcesz?
Nie.
<laughs> No, tak myślałem. O.
O kur...
Ten morderca jest niewidzialny, czy co? Bo... Czy ktoś tu w ogóle ginie, czy co? A, widzę. Tu, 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 tu. Cześć, morderco. Cześć, jak ci dzień mija? Mam nadzieję, że źle. Cześć, jesteś szeryfem? Będziemy się tak ganiać, czy mnie zabijesz? Halo, tu jestem. Tu, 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 ra, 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 ta, ta, ra, ra, ta, ta, ra, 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 ta, ta, ra, ra, ta, ra, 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 ta, ra, ra, ra. Gdzie był szeryf? Gdzie jest pistolet? A, takiego wała jak Polska cała. <laughs> Chciałabyś, co? Ja mogę tak do końca rundy. Ci się to znudzi, mi się nie. A i tak wygram. <laughs> Jo, jo. O kurcze. O, tu jest kino, nie wiedziałem. Jezu, minatinum.
Irek, Irek.
Co?
Zobacz mój lód, o kurwa. Dwa. Tu, tu.
Jak masz żelazną zbroję, co?
To. dwadzieścia pięć.
dwadzieścia minut. Dobra, kto jest szeryfem? Szeryf, pomóż nam. Ona nawet nie ma specjalnego noża, ona jest specjalna po prostu. <laughs> Dobra, to ona niech se tam zostanie. O, brawo! Nice. Czemu? Czemu ona ciągle pisze K, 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 K? No po jakimś A D H D była.
Mhm. Jak widać.
Taka po lobotomii zostało. Oj, osiem minut nagrania. Dobra, będzie dziesięć minut i polecę wam kanał Przemka, bo... Bo, bo mam piętnaście procent i wiecie.
Jesteś odklejony.
Tu, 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 tyrururu, tu, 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 tyrururu, tyruru.
Polecam wam grę Team Fortress dwa i Garry's Moda. O, biedaki. Ej, wywaliła mnie! Ej, przewróciłaś mnie, przeproś teraz. Come on, przeproś. Bo mi będzie smutno. E, można się chować do lodówki? Nie wiedziałem. Przemek, pokazać ci... Nie, Jezu! E, e, możesz wyjść. No, mo, możesz. Mo, możesz. Cześć. Oj. Przemek, pokazać ci mrożonego kurczaka? Utro. I mamy mrożonego jakiegoś na kogoś. Cześć. O. Cześć. Ja nie wiem, kto jest mordercą, więc YouTube to gra. Proszę, nie demontuj. Y, już? O, fajnie. Nice. Dobra, to był git. O, Hero, Melissa, ban. Dawaj, banujecie ją, Roblox. Banujcie ją, banujcie, banujcie. Tak, dawaj, banujcie ją, Roblox. Banujcie. Ten nie będzie zepsuty. Zaraz będę mógł kupić specjalną skrzynkę. Mogę ją... Ej, bo ja zaraz będę mógł kupić, Przemku, pana to. Zaraz będę mógł kupić specjalną skrzynkę. Tylko gdzie mam tego Xa? Właśnie gdzie mam tego Xa, widzowie, to mam też te nagranie i to mnie w kurczę wkurza. O, dziesięć minut nagrania, powiedziałem, że będzie... A, będzie trochę więcej. <clears throat> Ją. Przepraszam, kaszę. Tu, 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 du, du, du. No ja ci nie ufam, ja ci nie ufam. Przepraszam. O, mały czołg, mały móżdżek, mały I Q.
A ci się daj mi
Ja muszę gadać do widzów. No, tak myślałem. Ale ona mi śledzi, ona mi śledzi. Ona ma śledzie. Ja mam ice cream. Touch me ice cream. Dobra, bierzemy te piłki. O, ale zes. Ona sama skacze. E, co? Ale aimbot. <laughs> Message received. Do you know what time it is? Please leave me alone. Alone. Leave me alone. Alone. A, tak, bo najlepszy z ciebie morderca, no. Brawo, brawo, wcale to wygrasz, chyba wcale nie. <laughs> A gdzie jest szeryf? Em, halo? Szeryf? Szeryf?
Exercise caution when aggro... O kurcze! Nie przemyślałem tego. E... Oj, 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 ale, ale ściny miałem. Widzowie, widzieliście to?
Chłopie, wracam.
O, mogę skupić. Mogę kupić skrzynkę! Kupuję skrzynkę. Unboxing! Co zostanę, co zostanę? W mordę. Jej, mam nowy nóż! Skyline, Przemek, jak oceniasz?
cztery na dziesięć.
Chyba milion na dziesięć, dobra. Weapons. Tak, patrzcie na tego. O, Boże. O, mamy hakera, wow. Roblox, widzisz to? Roblox, widzisz to? Ciekawe, jak zareaguje. Tylko, yy, bo mamy tu hakera ogólnie. I... No i o, o, Roblox, mamy to, mamy to, Roblox, pa, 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 to, pa, to. Roblox, banuj go, banuj go, banuj go, ba, banuj go, Roblox, banuj go, uwierz, ban him, Roblox, ban him, please, Roblox. Jestem e, specjalnym gościem. Nie chcę tego powiedzieć, bo jest szansa, że dostanę demonetyzację. Ale ten pewnie teraz haker se siedzi pod mapą. Ej, jak dostałem nowy nóż, to jestem mordercą. No ale... On jest... I like kebab. Of course you are. Kurde! Chodź tu. Kurczę, jak nikogo nie trafiłem, bo mam zezna. Nice, ale mam lagi. Zawsze kiedy jestem mordercą, mam lagi. Wow! Ona wie, że ją widzę. Nie, zablokowałem się! Spadaj. Ubierz się w ogóle.
No chciałabyś, co? Chciałbyś. Jest, no. Biegu. Nice, nie żyjesz. I nie będę kampił, bo to nielegalne. Mam nadzieję, że Roblox banujesz tego gościa jednego. Okej, mamy hakera. Tak, mamy hakera. Tak, hakera, dobra. Do. Dobra, Roblox banuj, banujcie go, proszę.
Irek, Irek, patrz mam, patrz mam.
Widzę. O, o, taktyczna strzelba.
O. Mam ostatniego killa. Ech. Mam ostatniego killa.
Git, git. To nie pierwszy raz.
Um.
Dobra, widzowie, wiecie co? Ja, ja, czekajcie. Robię. Roblox, proszę zbanuj go. Czek Muszę wam polecić kanał Przema, to czek. Ale cringe'owy gościu X D, co za dyr. Proszę, macie jego kanał, <laughs> Przemój. Proszę, macie jego kanał, nie zostawiajcie mu, znaczy zostawcie mu suba, tylko on nie ma żadnych filmów, on ma tylko shortsy, bo, bo to, e, bo to tak, e, znaczy, e, on nie wie, jak się nagrywa. E, to nie wcale, że on jest koło mnie, może powiesz coś o swoim kanale, Przemek.
Nie. Nie mam nic do mówienia.
Jesteś tego pewien?
W stu procentach.
W dwieście procentach?
Nawet milion procent.
Zostawisz łapkę i suba pod moim filmem, tak? Zostawisz łapkę w górę pod moim filmem.
Kurwa, ja zawsze zostawiam.
YouTube to była kurka. Kurka, YouTube, YouTube, demonetyzacja. Przemek zabije cię. <laughs> Zabije cię.
Proszę się nie bać, to tak dla jajek. Dla jajek.
No, dla, no, dla jaj, no, mhm. Czekajcie.
Po prostu mój tata ma mało I Q, dlatego.
Co? No nie wiem, o co chodzi.
Zamknij mordę, proszę.
No, więc proszę subskrybować mnie. No, i tyle.
Opa.
Nie, nie wiem, jakie ma, mam walnąć outro, to... E, nie wiem, nie wiem, jakie mam walnąć outro. Co chcecie za outro? No to nie wiem, walnę wam te outro.
E.
Do you know what time it is? Message received. Do you know what time it is? Arms outstretched. Please avoid operating heavy machinery while under the influence of painkillers.
Ale chyba jak masz powyżej pięciu subów, to to jest git.
Macie outro, widzowie, bo no tak.